Dwudziesty pierwszy Międzynarodowy Konkurs Sztuki Złotniczej Rytuał, jeden z polskich laureatów festiwalu, zdecydował się ze swoją nagrodą nieco podzielić.
Kilogram srebra.
To największe wydarzenie Legnickiego Festiwalu.
Teraz niezwykła historia Mieczysława Gryzy.
Na moście bywa, ma wobec mostu plany.
Pomysł szalony.
Pomysł na nowe życie dla mostu, jakiego nie miał jeszcze nikt na świecie.
W metalu zakochał się już dawno. Teraz obiektem jego westchnień stał się dziewiętnastowieczny most. Nie pozwala o moście zapomnieć i próbuje go ożywić.
Postanowił zamieszkać na moście i w ten sposób zarazić innych swoją miłością.
Aż nie stało się jak w bajce i nie znalazł się ktoś, kto w moście się zakochał.
Konstrukcja jest taka dość specyficzna.
Zakochał się bez pamięci. Trzeba tylko oddać narzeczoną w ręce oblubieńca.
Pomysłem jesteśmy bardzo zachwyceni, bardzo nam się podoba.
Nie traci nadziei, cierpliwie czeka.
A ta panna młoda, z którą się zaręczyłem, jest wolna.